Wiesz, co się dzieje w twoim ciele w chwili, gdy serce przestaje działać prawidłowo. Masz może trzy cztery minuty, zanim twoje życie będzie w niebezpieczeństwie. A jeśli jesteś sam w domu, każda sekunda zmienia szansę na przeżycie. Większość osób po sześćdziesiątym roku życia popełnia jeden śmiertelny błąd w takim momencie, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. I dziś pokażę Ci dokładnie, co musisz zrobić, aby przeżyć zawał serca, kiedy jesteś zupełnie sam. Jestem doktor Anna Kowalska, lekarz internista z ponad czterdziestoletnim doświadczeniem klinicznym, specjalizuję się w opiece nad osobami starszymi i chorobach serca. Przez te wszystkie lata widziałam zbyt wiele przypadków, w których ludzie mogli się uratować, gdyby tylko wiedzieli, jak właściwie zareagować. Jeśli ten film może uratować Twoje życie lub życie kogoś bliskiego, zostaw teraz like, aby pomóc algorytmowi pokazać go większej liczbie osób. To może być różnica między życiem a śmiercią dla kogoś innego. Zanim przejdę dalej, muszę Ci opowiedzieć o panu Józefie. Miał siedemdziesiąt trzy lata, mieszkał sam w małym mieszkaniu na trzecim piętrze kamienicy w Krakowie. Pewnego popołudnia, kiedy oglądał telewizję, poczuł dziwny ucisk w klatce piersiowej. Pomyślał, że to pewnie niestrawność po obiedzie. Czekał. Ból narastał. Zaczął promieniować do lewego ramienia. Pot spływał mu po czole. I wtedy pan Józef popełnił błąd, który popełnia większość Polaków w takim momencie. Wstał, żeby pójść do łazienki po tabletki. Myślał, że to minie. Że może to tylko stres. Że nie chce niepotrzebnie wzywać karetki i martwić rodziny. W polskiej kulturze mamy ten problem, prawda? Nie chcemy zawracać głowy innym. Nie chcemy być ciężarem. Wolmy cierpieć w milczeniu. Ale za tymi myślami kryje się śmiertelne niebezpieczeństwo. Pan Józef stracił przytomność w korytarzu. Upadł. Pękło mu biodro. Gdy sąsiadka znalazła go następnego dnia, było już za późno. Serce ustało całkowicie. Wszystko dlatego, że nie wiedział, co zrobić w pierwszych minutach. Za chwilę zrozumiesz, dlaczego te pierwsze minuty są absolutnie kluczowe. Według ostatnich badań polskich kardiologów, siedemdziesiąt procent zgonów z powodu zawału serca w domu wynika z opóźnionej reakcji. Ludzie czekają. Myślą, że to przejdzie. Tymczasem każda minuta zwłoki zwiększa uszkodzenie mięśnia sercowego. Nauka już udowodniła, że przeżywalność spada dramatycznie po pierwszych pięciu minutach bez pomocy.
Więc co dokładnie dzieje się w Twoim ciele podczas zawału? Kiedy tętnica wieńcowa zostaje zablokowana, zazwyczaj przez skrzep krwi, część Twojego serca przestaje otrzymywać tlen. Komórki mięśnia sercowego zaczynają umierać. Boli. Boli strasznie. Ale organizm równocześnie uruchamia mechanizmy obronne. Dlatego niektórzy ludzie czują zawroty głowy, nudności, słabość. Ciało wie, że coś jest nie tak. Problem polega na tym, że objawy zawału po sześćdziesiątym roku życia mogą być zupełnie inne niż te, o których wszyscy słyszeli. Nie każdy czuje ten klasyczny, ostry ból w klatce piersiowej. Niektórzy czują tylko mdłości. Inni mają ból w szczęce albo plecach. Kobiety często mają zupełnie nietypowe objawy, duszność bez bólu, zmęczenie, które wydaje się niewytłumaczalne. Lekarze wyjaśniają, że wraz z wiekiem nasze receptory bólowe stają się mniej wrażliwe. Dlatego osoby starsze mogą mieć zawał z minimalnymi objawami. To sprawia, że sytuacja jest jeszcze bardziej niebezpieczna. Możesz mieć poważny zawał i myśleć, że to tylko lekki dyskomfort. Teraz przechodzimy do najważniejszej części tego filmu. Co musisz zrobić, jeśli podejrzewasz, że masz zawał, a jesteś sam w domu? Słuchaj uważnie, ponieważ to może uratować twoje życie. Pierwsza rzecz, absolutnie pierwsza, nie czekaj ani sekundy. Nie myśl, że to może przejść. Nie próbuj się położyć i odpocząć. Nie idź po szklankę wody. Natychmiast weź telefon i zadzwoń pod numer dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. To numer alarmowy w Polsce. Zadzwoń, zanim zrobisz cokolwiek innego. Kiedy połączysz się z dyspozytorem, powiedz jasno, spokojnie, że podejrzewasz zawał serca. Podaj swój dokładny adres. Powiedz, że jesteś sam. Nie rozłączaj się, chyba że dyspozyt ci to powie. Oni mogą ci instruować, co robić dalej. Mogą ci pomóc przez telefon, dopóki karetka nie dotrze. Druga rzecz. Jeśli masz w domu aspirynę, weź jedną tabletkę. Rozgryź ją w ustach, nie przełykaj od razu w całości. Rozgryzienie aspiryny sprawia, że substancja czynna wchłania się szybciej przez śluzówkę jamy ustnej. Aspiryna działa przeciwzakrzepowo, może pomóc rozpuścić skrzep, który blokuje tętnicę. Ale tylko jeśli nie masz alergii na aspirynę i nie masz problemów z krwawieniem. Jeśli masz wątpliwości, zapytaj dyspozytora.
Trzecia rzecz. Usiądź lub połóż się w bezpiecznym miejscu. Nie stój. Jeśli stracisz przytomność stojąc, możesz upaść i dodatkowo się zranić. Usiądź na podłodze, oprzyj się plecami o ścianę lub łóżko. Jeśli czujesz się lepiej leżąc, połóż się, ale trzymaj głowę lekko uniesioną. To pomaga w oddychaniu. Czwarta rzecz. Jeśli masz otwarte drzwi wejściowe, zostaw je otwarte lub uchylone, jeśli to bezpieczne w Twojej okolicy. Ratownicy będą mogli szybciej do Ciebie dotrzeć. Jeśli nie możesz otworzyć drzwi, nie martw się, poinformuj o tym dyspozytora. Straż pożarna może wyważyć drzwi w sytuacji zagrożenia życia. Piąta rzecz, bardzo ważna. Staraj się zachować spokój. Wiem, że to trudne. Serce wali, jesteś przerażony. Ale panika zwiększa puls i zużywa tlen, którego twoje serce teraz desperacko potrzebuje. Oddychaj powoli, głęboko. Wdech przez nos, wydech przez usta. Powtarzaj w myślach: pomoc już jedzie, pomoc już jedzie. Czy widzisz, jak proste są te kroki? A jednak większość ludzi o nich nie wie. Dlatego tak ważne jest, abyś udostępnił ten film swoim bliskim. To może uratować życie. Teraz chcę Ci powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, o której rzadko się mówi. Istnieje technika, która może kupić Ci dodatkowe minuty, jeśli czujesz, że tracisz przytomność. Nazywa się to kaszlowym masażem serca. Nie jest to zamiennik prawdziwej pomocy medycznej, ale w skrajnych przypadkach może pomóc. Jeśli czujesz, że zaraz zemdlejesz, a jesteś sam, spróbuj mocno kaszleć. Kaszlij głęboko, z całej siły, co dwie sekundy. Każdy kaszel powinien być naprawdę głęboki, żeby wywołać wstrząs w klatce piersiowej. To mechaniczne ściśnięcie może pomóc w utrzymaniu minimalnego przepływu krwi do mózgu i serca. Badania wskazują, że to może dać Ci dodatkowe trzydzieści sekund do minuty świadomości. Ale uwaga, to nie jest metoda ratunkowa. To tylko coś, co możesz spróbować zrobić, jeśli naprawdę nie masz innego wyjścia. Nigdy nie polegaj wyłącznie na tym. Zawsze, zawsze dzwoń po pomoc jako pierwszą rzecz. Jeśli interesujesz się tym, jak chronić swoje zdrowie serca na co dzień, rozważ zostanie członkiem tego kanału. Członkowie mają dostęp do ekskluzywnych filmów z praktycznymi wskazówkami, diet i ćwiczeń specjalnie przygotowanych dla osób po sześćdziesiątce.
To może być Twoja najlepsza inwestycja w zdrowie. Wróćmy teraz do tematu. Chcę, żebyś zrozumiał, dlaczego nie powinieneś nigdy, przenigdy próbować jechać sam do szpitala, jeśli podejrzewasz zawał. To jest kolejny śmiertelny błąd, który widzę zbyt często. Ludzie myślą, szybciej dojadę sam, niż będę czekać na karetkę. Ale co się stanie, jeśli stracisz przytomność za kierownicą? Możesz zabić nie tylko siebie, ale także innych niewinnych ludzi. Opowiem Ci o pani Marii. sześćdziesiąt osiem lat, mieszkała w małej wsi pod Poznaniem. Poczuła ból w klatce piersiowej podczas gotowania obiadu. Pomyślała, zawiozę się sama do przychodni, jest tylko piętnaście kilometrów. Wsiadła do samochodu. Nie dojechała. Straciła przytomność po dziesięciu kilometrach. Samochód zjechał z drogi i uderzył w drzewo. Pani Maria przeżyła tylko dlatego, że ktoś ją zobaczył i natychmiast wezwał pomoc. Ale mogło być inaczej. Karetka ma wszystko, czego potrzebujesz. Ma tlen, defibrylator, leki, wyszkolonych ratowników. Możesz otrzymać leczenie już w drodze do szpitala. To zwiększa Twoje szanse na przeżycie o kilkadziesiąt procent. Według danych Polskiego Systemu Ratownictwa Medycznego, osoby leczone przez ratowników już w karetce mają dwa razy większe szanse na przeżycie bez poważnych powikłań. A co, jeśli mieszkasz daleko od miasta? Co, jeśli karetka może przyjechać dopiero za pół godziny? Wtedy tym bardziej musisz zadzwonić jak najszybciej. Poinformuj dyspozytora, gdzie dokładnie mieszkasz. Opisz najbliższe punkty orientacyjne. W Polsce ratownicy medyczni są przeszkoleni do pracy w trudnych warunkach. Mogą też poprosić o wsparcie helikoptera medycznego w najpoważniejszych przypadkach. I jeszcze jedna rzecz. Jeśli mieszkasz sam, zastanów się nad systemem alarmowym. Są dostępne specjalne przyciski alarmowe, które nosisz na nadgarstku lub na szyi. Jeden przycisk i automatycznie wzywana jest pomoc. To szczególnie ważne, jeśli już miałeś problemy z sercem w przeszłości. Koszt takiego urządzenia to zazwyczaj od dwustu do czterystu złotych. To niewiele w porównaniu z bezpieczeństwem, które daje. Możesz też umówić się z sąsiadem lub kimś z rodziny na codzienne połączenie telefoniczne. Proste, dzwonisz raz dziennie o tej samej porze. Jeśli nie odbierzesz, osoba ta wie, że coś może być nie tak. Takie małe rzeczy mogą uratować życie. Teraz chcę Ci podać bardzo praktyczną polską recepturę, która pomoże Ci wzmocnić serce na co dzień.
To nie zastąpi leków przepisanych przez lekarza, ale może wspomóc Twoje zdrowie sercowo-naczyniowe. Nazywam to napar dla serca. Składniki są następujące. Potrzebujesz dwóch łyżek suszonego głogu, jednej łyżki liści melisy i jednej łyżki kwiatu lipy. Wszystkie te zioła możesz kupić w aptece lub sklepie zielarskim. Głóg jest znany z właściwości wspomagających pracę serca, melisę pomaga obniżyć stres, a lipa ma działanie łagodzące. Przygotowanie jest bardzo proste. Zagotuj pół litra czystej wody. Wsyp zioła do szklanego dzbanka lub garnka. Zalej wrzątkiem. Przykryj i pozostaw do zaparzenia przez piętnaście minut. Następnie przecedź przez sytko. Proporcje i sposób użycia. Pij jedną szklankę tego naparu codziennie, najlepiej wieczorem przed snem. Możesz dodać łyżeczkę miodu, jeśli lubisz słodszy smak. Kuracja powinna trwać miesiąc, potem zrób tydzień przerwy i możesz powtórzyć. To delikatna, naturalna metoda wspierania zdrowia serca, którą stosuję sama i polecam swoim pacjentom. Ale pamiętaj, to jest dodatek do zdrowego stylu życia, nie zamiennik leków. Jeśli bierzesz leki na serce, nadciśnienie czy inne schorzenia, zawsze skonsultuj z lekarzem, zanim zaczniesz regularnie pić zioła. Zastanów się teraz przez chwilę. Czy kiedykolwiek zignorowałeś dziwny ból w klatce piersiowej, myśląc, że to nic poważnego? Czy popełniałeś ten błąd, nie zdając sobie sprawy z ryzyka? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Twoja historia może pomóc innym zrozumieć, jak ważna jest szybka reakcja. Wiem, że wiele osób po sześćdziesiątym roku życia czuje się nieśmiało w kontaktach z lekarzami. Myśli, że to normalne, że czasami boli, że to po prostu starość. Ale muszę ci powiedzieć coś bardzo jasno. Ból w klatce piersiowej nigdy nie jest normalny. Duszność, która pojawia się nagle, nie jest normalna. Silne zmęczenie bez wyraźnej przyczyny nie jest normalne. Twoje ciało wysyła ci sygnały. Musisz nauczyć się je słuchać. Nie ignoruj objawów, które wydają się dziwne. Lepiej raz za dużo pójść do lekarza niż raz za mało. W Polsce mamy dobrą służbę zdrowia. Kardiologia się rozwija. Mamy wykwalifikowanych lekarzy, nowoczesne szpitale. Ale system działa tylko wtedy, gdy ty będziesz współpracować ze swoim zdrowiem.
Lekarze często słyszą od pacjentów: nie chciałem przesadzać, nie chciałem zawracać głowy. Ale my jesteśmy po to, żeby pomagać. To jest nasza praca. To jest nasze powołanie. Nigdy nie czuj się źle, dzwoniąc po pomoc. Nawet jeśli okaże się, że to fałszywy alarm, lepiej dmuchać na zimne. Badania pokazują, że osoby, które regularnie kontrolują swoje zdrowie, mają znacznie mniejsze ryzyko poważnych incydentów sercowych. Proste badania jak poziom cholesterolu, ciśnienie krwi, poziom cukru we krwi mogą pokazać wczesne oznaki problemów. Jeśli twój lekarz zaleca ci badania, zrób je. Nie odkładaj tego na później. I jeszcze coś bardzo ważnego. Jeśli masz cukrzycę, nadciśnienie lub wysoki cholesterol, jesteś w grupie podwyższonego ryzyka zawału serca. To nie znaczy, że musisz żyć w strachu. To znaczy, że musisz być bardziej świadomy. Musisz wiedzieć, jakie są objawy zawału. Musisz mieć plan działania. Porozmawiaj ze swoim lekarzem o tym, co powinieneś zrobić w sytuacji awaryjnej. Zapytaj, jakie leki powinieneś mieć zawsze pod ręką. Zapisz sobie numer alarmowy na widocznym miejscu, na lodówce, przy telefonie. Może ci się to wydawać przesadne, ale w momencie paniki trudno jest myśleć jasno. Przygotowanie może uratować ci życie. Chcę też, żebyś wiedział o objawach, które poprzedzają zawał. Czasami organizm daje ostrzeżenie na kilka dni, a nawet tygodni wcześniej. Może to być narastające zmęczenie, trudności w wykonywaniu codziennych czynności, które wcześniej były łatwe, dyskomfort w klatce piersiowej, który pojawia się i znika, problemy ze snem, niepokój bez wyraźnej przyczyny. Jeśli zauważysz te objawy, nie czekaj. Idź do lekarza. Zrób badania. Lepiej zapobiegać niż leczyć. Zawał serca można często przewidzieć i zapobiec mu, jeśli zareagujesz na czas. Kardiolog może zlecić test wysiłkowy, echokardiografię, inne badania, które pokażą, jak pracuje Twoje serce. Według statystyk pięćdziesiąt procent zawałów serca w Polsce kończy się śmiercią, zanim pacjent dotrze do szpitala. Ale ta liczba może być znacznie niższa, gdyby ludzie wiedzieli, jak prawidłowo reagować. Dlatego tak ważne jest szerzenie tej wiedzy. Dlatego proszę Cię, udostępnij ten film.
Pokaż go swoim rodzicom, dziadkom, sąsiadom. To może być dar życia. Teraz chcę porozmawiać o czymś, co jest równie ważne jak wiedza medyczna. To wsparcie emocjonalne. Życie w samotności, szczególnie po sześćdziesiątym roku życia, może być trudne. Wiele osób czuje się odizolowanych. Dzieci mieszkają daleko, przyjaciele odchodzą. I w takiej sytuacji strach przed chorobą staje się jeszcze większy. Jeśli czujesz się samotny, spróbuj nawiązać kontakt z lokalnymi grupami seniorów. Wiele miast ma kluby seniora, grupy wsparcia, spotkania w świetlicach. To nie tylko pomoże Ci psychicznie, ale także stworzy sieć bezpieczeństwa. Ludzie będą wiedzieli, że istniejesz. Będą mogli zauważyć, jeśli coś jest nie tak. Kościół też może być miejscem wsparcia. Wiele parafii prowadzi programy pomocy dla osób starszych. Wolontariusze mogą odwiedzać Cię regularnie, pomóc w codziennych sprawach, być tam w razie potrzeby. Nie bój się prosić o pomoc. To nie jest słabość. To jest mądrość. A teraz wracam do tematu zawału. Chcę, żebyś zapamiętał jeszcze jedną rzecz. Po przebytym zawale serca rehabilitacja jest absolutnie kluczowa. Wiele osób myśli, że po wyjściu ze szpitala wystarczy odpoczywać. To nieprawda. Potrzebujesz kontrolowanej aktywności fizycznej, odpowiedniej diety, wsparcia psychologicznego. Rehabilitacja kardiologiczna pomaga sercu odzyskać siłę. Pomaga zapobiec kolejnemu zawałowi. Badania wskazują, że osoby, które uczestniczą w programach rehabilitacji kardiologicznej, mają o czterdzieści procent mniejsze ryzyko ponownego zawału w ciągu następnych pięciu lat. To ogromna różnica. Jeśli twój lekarz zaleca ci rehabilitację, nie odkładaj tego. Nie myśl, dam sobie radę sam. Rehabilitacja to nie tylko ćwiczenia fizyczne. To edukacja, wsparcie, nauka, jak żyć ze zdrowym sercem. To nauczenie się, jakie są twoje limity, jak dbać o siebie na co dzień. Dieta też jest niezwykle ważna. Po zawale powinieneś ograniczyć sól, tłuszcze nasycone, cukier. Jedz więcej warzyw, owoców, pełnoziarnistych produktów, ryb. Unikaj przetworzonej żywności. Polska kuchnia może być zdrowiu szkodliwa, jeśli opiera się na tłustym mięsie, smażonych potrawach, ciężkich sosach. Ale może być także bardzo zdrowa, jeśli wybierzesz odpowiednie produkty. Gotuj w domu.
Unikaj restauracji i fast foodów. Pij dużo wody, ograniczaj alkohol, jeśli w ogóle go pijesz. Przestań palić, jeśli palisz. Palenie to jeden z głównych czynników ryzyka chorób serca. Nigdy nie jest za późno, żeby rzucić. Twoje serce zacznie się regenerować już po kilku tygodniach bez papierosów. I jeszcze jedna rzecz, o której muszę powiedzieć. Stres. Stres jest cichym zabójcą serca. Chroniczny stres podnosi ciśnienie krwi, zwiększa poziom kortyzolu, który uszkadza naczynia krwionośne. Jeśli żyjesz w ciągłym napięciu, zmartwiony pieniędzmi, zdrowiem, rodziną, twoje serce cierpi. Spróbuj znaleźć sposoby na redukcję stresu. To mogą być proste rzeczy. Spacery na świeżym powietrzu. Modlitwa. Medytacja. Hobby, które sprawia ci radość. Spotkania z przyjaciółmi. Czytanie książek. Słuchanie muzyki. Cokolwiek, co pomaga ci się zrelaksować. Sen też jest kluczowy. Starsze osoby często mają problemy ze snem. Ale brak snu zwiększa ryzyko chorób serca. Staraj się spać siedem do ośmiu godzin każdej nocy. S T W U S K R Z rutynę przed snem. Ciemność, cisza, wygodna temperatura w sypialni. Unikaj kofeiny po południu. To wszystko może pomóc. Wiem, że to dużo informacji. Może się wydawać przytłaczające. Ale nie musisz zmieniać wszystkiego naraz. Zacznij od małych kroków. Może dzisiaj po prostu zapisz sobie numer alarmowy w widocznym miejscu. Jutro sprawdź, czy masz w domu aspirynę. Pojutrze umów się na badania kontrolne. Małe kroki prowadzą do wielkich zmian. I pamiętaj, nie jesteś sam. Są miliony ludzi w Polsce, którzy przechodzą przez podobne doświadczenia. Są lekarze, pielęgniarki, ratownicy, którzy każdego dnia walczą o życie ludzi. Są rodziny, przyjaciele, sąsiedzi, którzy mogą ci pomóc. Musisz tylko pozwolić im to zrobić. Jeśli podobał ci się ten film, jestem pewna, że spodoba ci się również ten, który teraz pojawia się na Twoim ekranie. Przygotowałam go specjalnie dla subskrybentów tego kanału. Mówię w nim o tym, jak rozpoznać wczesne objawy problemów z sercem i co możesz zrobić, żeby zapobiec poważnym incydentom. To wiedza, która może naprawdę zmienić Twoje życie. Zanim zakończę, chcę, żebyś zapamiętał najważniejsze przesłanie z dzisiejszego filmu.
W momencie, gdy podejrzewasz zawał serca, masz jedną najpilniejszą rzecz do zrobienia. Dzwoń po pomoc. Dzwoń dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie czekaj. Nie wahaj się. Nie myśl, że to przesada. Twoje życie jest zbyt cenne, żeby ryzykować. I jeśli masz kogoś bliskiego, kto mieszka sam, zadzwoń do niego dzisiaj. Porozmawiaj o tym filmie. Upewnij się, że wie, co robić w sytuacji awaryjnej. To może być najważniejsza rozmowa, jaką kiedykolwiek przeprowadzicie. Dziękuję Ci za poświęcony czas. Dbaj o siebie. Słuchaj swojego ciała. I pamiętaj, jesteś ważny. Twoje życie ma znaczenie. Niech ten film będzie początkiem nowego rozdziału w trosce o Twoje serce. Do zobaczenia w następnym filmie. siódmego listopada, Polonez, O K Fazer M atak cardiaco sozinho após sześćdziesiąt einas, co robić w przypadku zawału serca po sześćdziesiątym roku życia.